Siema widzowie, ostatnio skończyliśmy tutaj. Dobra, <laughs> dawać, dawać. A nie! Kurwa. Sponsorem dzisiejszego odcinka jesteś ty. Dając mi łapkę w górę i suba. Wspierasz mój kanał i zachęcasz mnie do dalszego rozwoju kanału. Oraz wyboru filmów. Najlepszy sposób, jak się kurwa kogoś zachęcić do subskrybowania i dawania lajków. Ty... Nie, przecież ja dotknąłem. Oszukaństwo, łapą dot... Łapo... Łapą dotknąłem! Łapą, ręką? Jest różnica? Jak człowiek to tak naprawdę... Ej, panie, jak ktoś powie, zachowujesz się jak małpa, to powiesz, ale ludzie to małpy. <laughs> Tylko że ewoluowane. Zamkniesz mu mordkę. Albo mordę. Mordziunio ty. Kurwa. To się nagrywa. Kurwa. Ja pierdolę, ja, jak ja to kurwa robię, ja pierdolę, haha, mi się udało. Easy. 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 Emita. O kurwa, nie wierzę. Kurwa, jak to się stało? Co? Ja pierdolę. Easy. To ma mnie sprowokować. Kurwa. Ej, tu pokazuje levele. Jakie zajebiste. Kurwa. No lagi niefajny, jebany, kurwa, szmatologi. Szmatolagi. Szmatolagi. Yy, kurwa, najważniejsza rzecz w życiu każdego człowieka. Szmatolagi. <laughs> Ja pierdolę. Ty matole, wypierdalaj. Kurwa, chuju pierdolony.
Eee, pewnie będziecie się pytali, czemu tak długo to kurwa trwa i czemu się nie ruszam. Poczekajcie. No dobra. Chyba każdy rozpoznaje ten dźwięk i wie, co się właśnie wydarzyło. Ała. Baba. Ty kurwa, ja u fryzjera byłem jakoś szybko, kurwa, w sekundę. Wiem, że mi włosy obcięło, panie kurwa. Najszybszy fryzjer świata. Co? A, no to... To było w ostatnim odcinku. Jakiego grata mi tu kurwa sprężyna? A, na śmiecia. Teraz mam osiemdziesiąty debilno gro. Sią. Istnieje parkurowiec yy, tego? Ej, kurde. Wyszło Dying Light dwa. Ej, może będą robili speedruny Dying Light dwa, kurwa. Ej, to by było zajebiste, kurwa. Przyjdź w trzy godziny Dying Light, kurwa. Ale za chwilę będą re- lecieć rekordy. Ja pierdolę! To jest nie do przejścia. To, to nie jest kurwa easy. Oni was blefują. To są kurwa kłamstwa jebane. Otrzymat pier... To są... Jak można dać coś takiego kurwa? Takiego. Jak cię nie zabije, to cię wypierdoli w kosmos, kurwa! Kurwa! Kurwa. Co jest? Co się kurwa śmiejesz jak głupi do sela? S selera. Zią. O cholipcia! Ty, tego przed chwilą widzieliśmy. Kurwa.
Ten się śmieje, jak to się kurwa śmieje ostatni. Ile to kosztuje? No. Zią, poleciałem. Kurwa, no. Eee. Jebnięte kurwa lagi. To nie jest moja wina. Tu kurwa widać laga. Dosłownie też przed chwilą, ale się uratowałem. Nie ma, a ktoś powie, nie mogę się uratować wcześniej? No nie kurwa, bo nie przewiduję kurwa jebanych lagów. Mega easy parkour. Lobby znaczy obby. Mega easy. Obby. Kiedy do ich... Mega hard. Impostor sas to się zalicza. Zanim ktoś powie, nie znam angielskiego. Akuli waterfly. Niech mi ktoś napisze, co to kurwa znaczy. dziewięćdziesiąty level. Który kurwa można zdobyć? Mam nadzieję, że sto. Ja pierdolę.
Ty kurwa, pa, pa. Najlepiej przy granicy, ale to się wiąże z ryzykiem spadnięcia. Jestem ciekaw, czy tu jest jakiś pro, który w, w lobby, który powie, że jesteś takim debilem, że chuj. Ja pierdolę. Co robisz? A. Smykasz się w dupę. Jesteś bogaty. Kurwa! Skoro jesteś kurwa bogaty. Co kurwa? Ja pierdolę. No nie, wy sobie kurwa jaja robicie. Search. Go L.
O ja pierdolę. Kur! Ja pierdolę. Dobra, robię przerwę. Przynajmniej taką małą, jak dojdę do... Na którym? Do sto dwudziestego, dobra, spoko. Widzowie, no przeszliśmy sobie jakieś trzydzieści pięć poziomów. Ale kurwa, teraz zauważyłem, że to jest progres. sto trzydziesty szósty. osiemnaście progresu mam punktów. Więc my sobie coś tu trochę poprzechodzimy, ale całego nie damy rady przejść. Ja myślałem, że to są jakieś dwa pola, a to kurwa jest... Nie wiem, sto trzydzieści pięć. Aby się to kurwa nie udało. Ja pierdolę. Wiecie, czego tutaj można dostać? Pierdolca. Pierdolę pierdolca.
Da się to kurwa obby przejść. Wyobraźcie sobie, jakby nie było checkpointów, kurwa. Nie, my tego kurwa nie przechodzimy. My tego kurwa nie przejdziemy. Chyba że to byśmy przeszli. Nie. No to żegnamy się, widzowie, kurwa. To jest nie do przejścia. Co? A, dobra.